Sprawōnki. Blank na dyrgocących szłapach Jarosław Małosrogi Kaczyński wrócił na ze swoich pierwszych w życiu przecia sprawunków. Fajniście było, prawda? Zapewniła asystującą mu w tej eksperymentalnej imprezie Beata Szydło. Ino, ino za tela było tam dziennikarzy. Przykludzili się na skład skóry wos, panoczku prezesie, przypomniała ta wiceprzewodnicząca PiSu. Chcieli na zicher uwierzyć, jak tyż to ujawnił pan, panoczku prezesie, sago prawda o reskierowaniu Polską Tuska. Kilo jabłek cztery złocioki, tytka cukru sześć sześćdziesiąt, dziesięć jajec siedem dziewięćdziesiąt. Kaczyński ze Schadenfreundem wykładał na tisz kolejny towar ze słomianki. Za moich czasów wszystko było mocka tońsze. Wy, panoczku prezesie, przypomnieliście Tuskowi, na czym tak prawdą spolega ajnfachowe żywobycie. Dociepła przychlebnie posłanka ze Chrzanowa. Nie lajstliście się ino, panoczku prezesie, gazu. Boch blank ci nie wiedział, eźli bierze się go do flaszki, abo też na woga, wymówił się małosrogi Kaczyński. Ja, ja, kejsik był próżny kilszrank. Kilsz, dzisiaj jest pełny koszyk, to ci je richtyczny polityczny marketing. Fascynowała się Beata Kempa. Na zicher we najbliższym welonku ludzie wystawią Tuskowi rechnung. Ale, ale, kaj jest ten mój rechnung za te sprawunki, przerwał i Kaczyński. Muszę go oddać naszej buchalterii, wciepniemy go w koszt finansowaniu partii politycznych. Za Boga nie! Prezes PiSu kuknął tak na ta swoja protekowaną choby na idiotka. Przecań zabulułek ze własnej kabzy, a rechnung mocie zaroczki posłać Tuskowi, ale tak, co by wszystkie genau o tym wiedzieli. Wspanialiście, zaszeptała ze umiłowaniem Beata Szydło. E, tam ganz einfach, odpowiedział pomiernie Jarosław Małosrogi Kaczyński. Postan, posłanka deczko się zawahała. Wybaczył mi oni, oni, panie prezesie, ale ja jednego nie poradza spokopić. Po jakiego dioska, panoczku, wspomnieliście o tońszych sprawunkach we Biedronce? Przecań ludzie chyba nie mieli miarkować, i że obraliśmy na swój najdroższy sklep we dzielnicy. A bo jakiemu nie? Bo, bo to wygląda na jakąś reklama roztomajtych marketów. Właściciele małych sztandów będą się gorszyć, będą mieć żolkę i kontmany ustaną u nich robić sprawunki.
A, dyć kaj tam, lachnął się pod fusiskiem Kaczyński. Ciemny lud to wszystko kupi, jak powiedział nasz mądrok Kurski. A ja zaś przyszł na te idy, kiech przeczytał artykel Pawła Wakuły w takim cajtungu, który się mianuje Angora. Ojgyn z Pnioków.